Na zdrowy rozum nie wymyślaj Boga. Jego obecność nic nie zmienia. Na własnej skórze wygarbowanej nauczysz się istnienia. Co jest, to jest. To twoje, a to nie. Nie ma co straszyć takich jak ja, bo człowiek swoje wie. Małe jasne to jest piwo. Duże jasne to jest słońce. Mała czarna to jest kawa. Duża czarna to jest noc. Noc odchodzi, słońce wschodzi. Jeszcze nam go nie ubyło. Trzeba pożyć, żeby dożyć, żeby dobrze się kończyło. Na zdrowy rozum nie wymyślaj Boga, bo cię załatwi, jak go ulepisz. A to jak dotąd umieją tylko poeci albo ślepi. Co jest, to jest. To twoje, a to nie. Nie ma co straszyć takich jak ja, bo człowiek swoje wie. Małe jasne to jest piwo. Duże jasne to jest słońce. Mała czarna to jest kawa. Duża czarna to jest noc. Noc odchodzi, słońce wschodzi. Jeszcze nam go nie ubyło. Trzeba pożyć, żeby dożyć, żeby dobrze się kończyło.